Jedziemy runner i rozkręcamy nadgarstki. Delikatnie runner, prawo, lewo. Rozkręć nadgarstki.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wystartowali trzydziesty dziewiąty maraton toruński. Właśnie teraz pierwsza
Zawodnik nie pojawia nam się po stadionie.
Trasa kilometrów znam ją bardzo dobrze, nieraz po niej biegam, prawie co, co trzeci, drugi dzień. E, pogoda dobra, wiatru nie ma, nie padało, także dobrze. Sobie zostawiłem trochę sił na ostatnie sto metrów, bo wiem, że coś tam też jest. <laughs> Choć nie powiem, że na końcu mi tutaj trochę zrobił. <laughs> Ale ogólnie fajnie.
Jak się bawiłeś w Toruniu? Wyglądasz świetnie, gratuluję!
Dużym wyzwaniem. Przebiec czterdzieści dwa kilometry, obojętnie jak człowiek nie jest wytrenowany, ile tych kilometrów nie biega, to jest zawsze dużo i na mecie zawsze się jest zmęczony. Nogi zawsze odpowiednio tam są wymęczone. No, ale w kontekście dziesięć razy Ironman, kiedy już te tempo sobie tak fajnie zrobię, że biegnę naprawdę w takim tempie, że mogę i oddychać, i pizzę zjeść w biegu, to jeden maraton to jest tak jakby mój podstawowy przelicznik, że jak zazwyczaj ludzie liczą e, maratony w kilometrach, to ja liczę biegi w maratonach.
Nie polecam, nie rekomenduję, szanuję, robi kawał dobrej roboty. Jedno pytanko na koniec. Jaki cel na kolejny rok?
No kolejny rok, czyli rekord Guinnessa pod tytułem najdłuższy triatlon na świecie. E, tysiąc dwieście kilometrów pływania, ponad trzydzieści tysięcy na rowerze i siedem tysięcy osiemset biegu, czyli obwód ziemi łącznie.
A. Ja to krótko skomentuję. A.
A.
Trzymam kciuki, no. Nie rób.
Kępowska z Lipna. Zostaje Magdalena Witral z Włocławka. W K P Maratończyk Włocławek, trzy godziny, siedem minut i trzydzieści pięć sekund. Najlepszych zawodników z województwa kujawsko-pomorskiego. Krzysztof Piasecki z Torunia, dwie godziny czterdzieści dziewięć sekund trzydzieści jeden setnych. Dariusz Kunecki, dwie godziny czterdzieści sześć minut czterdzieści pięć sekund. I najlepszy Maciej Tomaszewski, dwie godziny trzydzieści jeden minut czternaście sekund. ANIRO, która wspiera toruńskie bieganie już od wielu, wielu lat. Jest z nami przedstawiciel właśnie tej firmy. Dziękujemy jeszcze raz za to, że jesteście z nami. Tak wyglądają dwie najlepsze torunianki, które w tegorocznej edycji pobiegły najlepiej. Na miejscu drugim pani Aleksandra Kondrat, cztery godziny czterdzieści cztery. Nagrody wręcza przedstawiciel naszego sponsora firmy ANIRO, która już od wielu, wielu lat pomaga nam organizować maraton w Toruniu. I jest też także oczywiście Adrian Kostera. No i na miejscu pierwszym najlepsza wśród torunianek Gosia Lipińska, cztery godziny trzynaście minut czterdzieści sekund. Poproszę o brawa!